Paulina Sykut-Jeżyna do nas dołączyła, a to oznacza, że czas na szczegóły prognozy pogody.
Dobry wieczór.
Piękny dzień za nami, przynajmniej w Warszawie. Czy w całej Polsce można było się cieszyć takim słońcem?
To prawda, kiedy wychodzi słońce, wtedy jesteśmy pełni nadziei, czujemy się lepiej. Słońca łakniemy, to na pewno. Jeśli chodzi o te najbliższe prognozy, liczyć możemy na przebłyski słońca. Będziemy w ciągu najbliższej doby w zasięgu układu niskiego ciśnienia, co znaczy, że czeka nas przewaga pochmurnej jednak aury z przelotnym deszczem, ale przejaśnień też nie zabraknie, także coś pozytywnego też w prognozie mamy. Ważne jest to, że będzie coraz cieplej i myślę, że tego też potrzebujemy bardzo.
Zdecydowanie tej wyższej temperatury tak, ale te słońca też. Czy to oznacza, że te najbliższe dni, to się biometr, tak to się <laughs> nazywa w pogodzie? Biometr niekorzystny.
Niestety jutro niekorzystny w większej części Polski, no ale też dużo zależy od nas, bo możemy sobie go poprawić oczywiście takimi rodzinnymi spotkaniami świątecznymi, a później długim spacerem.
Będzie okazja.
Zachęcam do tego, że nawet jeżeli pokropi deszcz, jutro te opady będą naprawdę przelotne, słabe, krótkotrwałe, także nie przejmujmy się nimi zanadto. Wtedy poprawia się na przykład jakość powietrza, więc z parasolem albo w kurtce przeciwdeszczowej zalecam jak najbardziej taki świąteczny spacer.
To ja już się nie mogę doczekać, jak to wygląda w szczegółach.
Będzie ciepło, zapraszam. Już ta noc, proszę Państwa, bez przymrozków w zasadzie, wyłączając Zakopane, gdzie na termometrach -1 stopień i w zasadzie ta chłodniejsza aura, także dzisiaj na południu Polski i nocą właśnie tam będzie najchłodniej. Poza tym przelotne opady deszczu nocą nas czekają. W Polsce południowej, w Warszawie także pokropi deszcz i w pasie wybrzeża. Uwaga na mgły i zamglenia nad ranem. Bydgoszcz, Toruń, Olsztyn, Suwałki. Dla tych, którzy będą podróżować, warunki na drogach w tej części kraju będą zdecydowanie trudne, ale na pozostałym obszarze dość ciepła ta noc, bo do 5-6 stopni nad większą częścią Polski, 7 stopni Białystok i Suwałki. Także idzie ku lepszemu, szczególnie, że jutro będzie naprawdę ciepło w wielu regionach naszego kraju, nawet do 14 stopni. Bydgoszcz, Toruń na przykład na jutro. Polska północno-zachodnia jutro z zachmurzonym niebem i niewielkimi przejaśnieniami. Kołobrzeg, też na południu regionu może pokropić deszcz, ale nie będą...
Już wiosennie.
Tak, to jest taka już wiosenna aura. Zdecydowanie tę wiosnę poczujemy jutro w całym kraju. Na północnym wschodzie z pewnością, kiedy temperatura wzrośnie do 13-15 stopni, prawda? To nawet na spacer można wyjść przy takim wiosennym deszczu, bo robi się pachnąco.
Pewnie.
Już widać dookoła kwitnące kwiaty, wybijające się pąki na drzewach. To jest...
Poza tym ten wiosenny deszcz jest też trochę inny niż ten jesienny.
To prawda. Tak, przy takiej temperaturze jest zdecydowanie przyjemnie. Polska południowo-wschodnia 12-14 stopni i tu także przelotny deszcz i bardzo podobny typ pogody na południowym zachodzie Polski. Z tym, że tu nieco chłodniej, bo do 11 stopni. Myślę, że jeszcze nam się uda pokazać te kolejne dni, bo obiecałam, że będzie cieplej. Co prawda, wędrówka frontów atmosferycznych nas czeka niestety, czyli trochę deszczu, ale wiosenny deszcz potrzebny przyrodzie.
Poniedziałek bez opadów północny zachód, a wtorek w centrum i na południowym wschodzie bez opadów do 16 stopni, ale co będzie się działo z temperaturą? Już w piątek do 20 stopni.
Gotowa na święta?
Tak, gotowa. <laughs>
<laughs> Wszystko już przygotowane.
Tak, gotowa i cieszę się, że na horyzoncie widać takie ciepło. 20 stopni to już jest coś.
Naprawdę? To już chyba niedługo.
No tak, w piątek.
O, to fantastycznie.
Za tydzień.
Paulina Sykut-Jeżyna, bardzo ci dziękuję za te szczegóły prognozy.
Ciepłych, pogodnych świąt.
No właśnie, wszystkiego dobrego na święta. <laughs> Dobrego wieczoru, już za chwilę wydarzenia wieczorne.